Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj nowy youtuber Chory Cioter i witam was wszystkich w moim pierwszym odcinku z mojego pierwszego let's playa Heroes sześć! Jej! Co to jest to hot seat? Aha, dobra. Mm, kampania. I co, co, zrobię sobie y, tą pierwszą misję. <clears throat> Mam to odblokowane, bo do tego odcinka, ludzie, już miałem trzy podejścia. Za pierwszym razem był za długi. Za drugim razem przez przypadek e, coś mi się stało z tymi prawami autos, autorskimi. I mam nadzieję, że teraz się uda. Bo jak nie, to się załamię. <clears throat> No i co? E, nowy youtuber, więc jakieś tam możecie dawać.
Duke Pavel of Griffin, butcher, killer of children, women. Pavel wants blood of my people. Pavel will have blood.
Rady dawać możecie.
Orc blood is kin to demon blood. Togrul calls to demon lords with Togrul's blood. Come, children of Urgash. Avenge Togrul! Avenge tribe!
Your rage runs deep and strong, Shaman. Your call has been heard and answered. I accept your offering. I am Ereban, the Prince of Hate, champion of the Overlord Urhakal. Your soul now belongs to me. Kill Duke Pavel and lay the duchy to waste! Fill the hearts of your enemies with bitter tears of loss and anger!
Ta.
Slava, you've heard the reports of demons on our border.
Ta, ja to będę sobie trochę tak szedł. Ten kto chce, to sobie
Come now, Aunt Sultana.
You aren't taking this.
zatrzyma, poczyta.
Fine.
E, ta, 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 dobra. Ja mam samouczek wyłączony. Ja się już trochę na tej grze znam. A! <clears throat> Mam tutaj w opcjach włączony... E, nie, nie, tu. Mam tutaj włączoną szybką bitwę. To jest tak, że po prostu ja nie muszę walczyć, tylko komputer walczy za mnie. I powiedzcie, czy ja mam to wyłączyć, czy ja nie mam tego. Bo tak to mi po prostu więcej czasu idzie, więcej czasu mogę spędzać na odcinek, a nie na walkę. <clears throat> Więc ta automatyczna bitwa mi pasuje, albo się nie chcieli, to napiszcie.
Remember Togrul, Slava. Remember, start nearby.
Ta, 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 ta. E, to napiszcie, czy mam to wyłączyć, czy nie.
Mhm, dobra. E, kolejne tam wilki. Mhm. Fajnie, tartak. Tutaj mamy jeszcze taką małą bitwę, potem już będą demony. Hmm. Mm, nie, my będziemy na razie łzę, we, we łzy iść.
Demons! By the holy light of Elrond, Sveltana was right. They're here fighting against orcs. What are orcs doing here? Go, Bluebeard. Tell your mistress if she doesn't already know. Better hurry if you want a piece of these demons on you. I'm not waiting.
Tam, oczywiście, że książę leci na Yamahama.
May Father Sky light your way.
Ta bla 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 bla
I know.
Demon Race.
bla bla bla
We know.
War Chief, mm.
bla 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 bla
Aunt Sveltana, you I made a...
Beggars prostitute.
bla bla bla
Oh, come now.
They are war.
bla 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 bla.
Don't trust. Well, good luck.
Dobra. Mm.
Kral, my scouts have sighted a...
Bla bla bla
Succubus?
Wait, Kral.
Ah, okay.
bla. No i dobra, mamy miasteczko, jest już okej. Zbudujemy sobie od razu to. Potrenujemy sobie trochę tych gwardzistów. Mm, dobra. Tutaj odbierz to, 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 to. Super. O, super, level up. Sobie dam tutaj. To co? Płaszcz obrony może być. Kamyczki. Mm, hmm, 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 hmm. No to nie wiem co mówić, no nie wiem co mówić.
<clears throat> I też mówcie, żebym, żebyście chcieli, żebym ustawił kamerę tak blisko, blisko, czy tak daleko, daleko. Mm, dobra, dobra, super. Mm. Tak. Teraz tutaj. Kamiecki! Kamiecki. O, orki chcą się przyłączyć.
Thorn Bridge.
Bla, bla, bla,
A mausoleum.
We Griffin people.
bla, bla, bla,
Yes.
Dragon of
bla, bla, bla.
Don't let my aunt hear that.
Ble. Tak, jej, mamy orki. Mm. Teraz to już mam przejęte. Nie, czemu tego nie przejąłeś? Wracaj. Eee. Mamy taką misję, żeby przejąć te wszystkie te kopalnie kryształów, nie kryształów, I T P, I T D, a potem się stąd możemy...
Kral, tell your orcs to keep their position.
Bla, bla,
My
You know what I mean.
bla, bla, bla,
Just make sure they're ready.
Ready?
bla, bla. No. E, my musimy tutaj... E, to, ale tu jest quest log ogólnie gdzieś tu był. O, tu jest quest log i mamy... E, mamy, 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 mamy... Mamy takie kopalnie wszystkie zająć. No to co chcę się jeszcze przyłączyć, widzę. Dalej. Szybko, bierz ich. Bierz ich. Dobry pies. Dobra. Yy. Doświadczonko. Tak, jest ten suku, po którym mówili. On tu zaraz jak się skończy punkt ruchu, powinien się przypamiętać. No właśnie.
Are you Togrul?
Do I look like an orc?
Bla, bla,
Where is Togrul hiding?
Please.
bla, bla,
Let Thrall question.
I will not become a demon.
bla, bla, bla.
<laughs> Slava
No.
Togrul brought Elder Ula here for a reason.
Bla, bla,
makes no sense.
Could he force Ula?
bla, bla, bla,
Mm.
That must be it.
bla. A też napiszę się to te bla bla pomijać, czy mamy tak po prostu przewijać, żebyście sobie czytali. No też napiszcie, bo to jest akurat trochę ważne. W ogóle mam level. Okej. Okay. Jeszcze tutaj to trzeba kopalnię kryształu przejąć. O, tydzień dyplomacji.
Yes, she said never trust an orc.
Bla. Bla.
Music?
Bla.
A song? Hmm.
Hmm. Tak, tutaj będzie jakiś taki róg śmieszny. Jupi, odblokowało się podziemie. Ale pierw będę musiał... Trochę mi tych o, o, e, wojsk zaczyna przybrakiwać. E, trzy tury, dobra, te, te trzy tury się wrócę na chwilę, sobie to zrekrutuję. Bo na razie nie, nie pozwalają nam na rekrutację niczego innego oprócz gwardzistów. Taki jest ten samouczek. O, dwudziestu gwardzistów, pięknie. Teraz trzy tury tam wracać. Szybko, go, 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 szybko, koniu, szybko. Szybciej, dobra.
Thanks to Togrul, these caves and...
Gio. Tutaj jest ten róg z tego questa. Super. Yy, róg legionów.
Nice horn. Can Slava blow it?
Bla.
Maybe.
Bla.
Would you believe a little bird tell...
Bla. Dobra. Tak, level up. Eee, Okej. <clears throat> Okay. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy. Togrul.
What is this?
Bla.
Togrul is worse.
Bla.
Where is Ula, Togrul?
Bla. Bla. Super, szczęście podniesione.
I pity you, Togrul.
Bla. Buciki.
Powerful magic.
Bla.
What better way...
Bla.
Ancestors that get artifacts, Slava.
Bla. No co to jest? Mm. O, piramida. Będę miał tych dziesięć takich lepszych kuszników, jeśli wygram. Wygrałem jej. Strzelec wyborowy, o. Czy to nazywa? Doświadczenie, bo złota mam w piździec. Doświadczenie. To. Złotko. I szybko. Kurczę, nie ustawiłem sobie stopera, nie wiem już ile ten odcinek trwa. Ale tam nie będzie za długi. Będzie dobry. Pozabijam sobie tu jeszcze rzeczy.
O, duszek. Duszek Kacperek.
Duke Istvan, is that you?
Told ancestors.
Tak.
Beware Elrath.
Bla. Bla.
Duke Istvan, you may rep. It's bad enough having Aunt Sveltana.
Bla. Bla. Nie dość, że to Speltana, też się ten duch przypałętał. O, kamyczki. I to taka zbroja, ja nie pamiętam, jak się to nazywa. Teraz, moi drodzy, przygotujcie się na e, walkę o e, kryptę. Tutaj.
Togrul! Free Ula!
Bla, bla, bla.
You'll find it's hard to gorge yourself, Togrul. You've desecrated.
Mhm, dobra, tam był ten most. Kurczę. Giń, śmieciu! Tak! We are the champions, my friends. <clears throat> No i teraz tylko przebudujemy i koniec misji. Krótka. Tak, super, fajnie, wow, aż mi trochę oślepiło, serio. Mm. <clears throat>
We've restored the mausoleum. Strange that the...
Mm, bla, bla,
Not good.
Kral, how is Ula?
bla, bla,
Strong spirit.
Why don't you all stay?
bla, bla,
The Duke has decided.
Done.
bla, bla, bla.
Promise me you won't.
Nie, tylko nie ona, błagam, tylko nie ona.
You just offered a tribe of wandering orcs.
Bla, bla, bla,
Aunt Sveltana.
You made a decision, but hmm.
bla, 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 bla,
My father's sword.
Not just your father's sword, Sava.
ble, blu, ble, bli, bla, blo, blu.
Thank you, Aunt Sveltana.
Eee, fajnie. No jej, dobra. E, to e, wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Pa!